W środę 11 stopni na zachodzie, przelotny deszcz w przeważającej części kraju, padać nie będzie jedynie na Mazowszu. W czwartek lokalne burze
Misja sezon grillowy. Promocja palce lizać. Keczupy, musztardy i sosy. W promocji kup 3 produkty, a czwarty najtańszy weź gratis. Carrefour. Tańsze wyjście na zakupy.
Każde pranie niszczy twoje ubranie. By to powstrzymać, stworzono Woolite Keratin Therapy z aktywną formułą, która tworzy barierę powstrzymującą niszczące siły tarcia. Woolite Keratin Therapy. Czyste pranie bez zniszczeń.
Napięty grafik? Musisz się spieszyć? Daj sobie chwilę i powdychaj intensywny zapach Lenor Perfume Therapy, stworzony z wykorzystaniem technologii olejków zapachowych. Zrób sobie przerwę w trakcie codziennych zajęć, by powdychać ten niezwykły zapach, który zostanie z Tobą aż do końca dnia. Lenor Perfume Therapy. Świeżość trwająca 3 razy dłużej. Użyj perełek zapachowych Lenor, które z płynem do płukania zapewnią świeżość non-stop.
Jak dobrze. Wróciłem wcześniej do domu przed siorką, będę mógł mieć od niej chwilę spokoju.
Synu, masz coś zadane?
Na szczęście nie, mamo.